Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale na, na tym kanale. Dzisiaj y, poczułem się, myślę, no nie poczułem się taki wywołany, no ale dyskusja w komentarzach też już niejednokrotnie były jakieś tam pytania. Yy, no i zdecydowałem się odpowiedzieć wszystkim. Mam nadzieję, że dotrze to do większości osób. Dlaczego tak, a nie inaczej prowadzimy aktualnie nasze gospodarstwo i, i dlaczego właśnie no, to tak wygląda, bo, bo było też tam sporo treści a propos na przykład tutaj tych opasów, tam krów mlecznych, tam jeszcze mamek, że wszystkiego mamy po trochu, w sumie to tam mi mamki przynoszą straty, tutaj opasy to w sumie farbo-, zdrowią farbowany H F, to też tak po łebku to, mm, więc po prostu w skrócie nasze gospodarstwo mleczne raczej chyliło się ku, ku likwidacji, rezygnacji z krów mlecznych i, i no powolnemu, bo nie chcieliśmy drastycznie, bo to też nie wiadomo było co, jak będzie wyglądał rynek, przejść bardziej w stronę opasa, mięsa. Yy, też no umowa z mleczarnią też jest jakaś tam, wszystko to trzeba, nie można tak z dnia na dzień się stwierdzić, o dzisiaj nie opasam, tylko będę trzymał tylko odsadki na przykład. No tutaj to wygląda zgoła inaczej, więc już cztery lata temu, trzy lata temu, nawet może pięć lat temu powstało pastwisko. Teraz już nawet nie wiem, ale, ale na pewno parę zim już minęło, gdzie pierwotnie był plan mamek, ale z racji yy, nie wiedzieliśmy, czy to u nas wyjdzie. <clears throat> Bydła jako tako nigdy na wolności nie trzymaliśmy. Z dziada pradziada było to łańcuch plus uwięź na łańcuchu. Zdecydowane. Yy, postanowiliśmy no, zbudować tam jakimiś kosztami, zainwestować w ogrodzenie mniejszego, większego kawałka łąki, który tam mamy. I, i w pierwszym roku wprowadziliśmy, akurat mieliśmy trzy albo cztery jałóweczki z naszej hodowli w podobnym wieku, też inseminacja. Czasami inseminowaliśmy czymś bardziej mięsnym, czasami czymś bardziej mlecznym. No zazwyczaj było to próbowane najpierw mlek mlekiem, tak zwanym potocznie, przez, przez mleczarzy, potem dopiero jakimś mięsnym bykiem kryliśmy, jeżeli się nie, nie udawała e, inseminacja krowami mlecznymi.
No i wyszło, że były trzy opasy, czy tam cztery, takie w miarę, które nadawałyby się, więc, więc sprawdziliśmy ogólnie, jak tak bydło się zachowuje na wolności i też mm, pastwisko nasze, czy to jest wystarczające, czy przesadne, czy może by trzeba było jeszcze lepiej to ogrodzić. Yy, no i taki rok upłynął, bo tam takie roczne sztuki gdzieś wprowadziliśmy, mi się wydaje. Sprzedaliśmy je w wieku około dwudziestu miesięcy. One całe lato były yy, głównie na pastwisku, na trawie. I co ważne, to były moje, z mojej hodowli od krów mlecznych, takich mieszańców w sumie. Ym, no, cielaki. Więc całe lato spędziły na trawie głównie, tu miały śrutę też dodawaną, a potem zimą zostały zamknięte tylko tutaj w wywiacie, też na luzie nadal, no i zostawione żywienie jak każde inne sztuki u nas, opas, ale powiem wam szczerze, że nie sprawdziło się to do takiego stopnia, jaki chciałem, a mianowicie sprzedaliśmy sztuki w wieku dwudziestu miesięcy z racji, no, że pojawiło się tam jakaś potrzeba, nie wiem, czy wtedy nawozy może, czy coś trzeba kupić, więc sprzedaliśmy je w granicach, najmniejsza nie miała chyba pięćset kilo nawet, więc nie ma się czym chwalić, wyszło tragicznie. Ale sprzedaliśmy, kupiłem już wtedy, miałem kupione, pamiętam, dwie, a dwa odsadki Hereforda, jałóweczki w okolicy, w dobrych pieniądzach, czysta rasa, dobra genetyka, co się później okazało, że, że się sprawdza. I, i no, chcieliśmy rozwijać mamki tutaj na większą skalę, żeby produkować sobie własne cielaki o dobrej genetyce mięsnej, które w wieku tych osiemnastu do dwudziestu miesięcy osiągną minimum dwieście kilo więcej, sto chociaż, to sześćset kilo to tam najgorszy czysto rasowy dobrej genetyce odsadek. Wydaje mi się, że powinien łapać przy dobrym żywieniu oczywiście, bo to wszystko jeszcze jest uwarunkowane żywieniem. Tak, mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że chodzę trochę po gospodarstwie, żebyście nie oglądali tego samego w kółko. Więc kontynuując, no te mamki tam jeszcze trochę z inseminacją się bawiliśmy, bo tu nie złapała, tutaj za trzecim, tutaj miała jeden rok przerwy, jedna potem druga się nie wycieliła na czas, no i no przez te trzy lata dochowaliśmy się dwóch odsadków, ale to też jest dla nas nauka. W bydle luźnym, bo to inaczej zrują wszystko, nie idzie sobie jak krowy na łańcuchu złapać wszystko, też nie zawsze jest czas w sezonie, żeby chodzić tutaj nad nimi nie wiadomo ile.
Idzie się raz dziennie pastwisko przestawi, zimą zajrzy, czy mają wodę, siano mają na parę dni, więc no to nie jest. Nie, nie jestem tu minimum dwa razy dziennie jak w oborze mlecznej, tam gdzie nawet koło trzech razy to wszystko jest. No, kontynuując, tak jak mówię, tam jestem więcej razy i powolnie, bo powolnie budowaliśmy to stado Herefordów, ale w międzyczasie no stan tego budynku yy, troszkę się pogarsza i, i to też jest pytanie czasami, dlaczego tutaj chcę zamykać taki fajny budynek. Po pierwsze jest to tutaj budynek yy, zamykany, bo to był przedłużenie zostało zburzone i część tylko tu została, yy, no tak widać nawet kolor cegły jest inny, tylko to było, a tu była kontynuacja dalej. No ale no tutaj szczyt kiedyś oberwał i on tak, wiem, że to mógłbym zrobić, zalać to wszystko, oszalować od nowa betonem, ale no nie było planów, żeby ten budynek trzymać, z racji, że mamy tu jeden, drugi i trzeci budynek, też duży, o, o dobrych warunkach do utrzymywania bydła w miarę. Ten jako mniejszy cielętnik, tutaj kompletne pole do popisu i tu też jedna wielka hala, którą już, już od dawna mamy. No i, i tutaj była obora, tutaj ostatnim czasem były różne pomysły, jakby to dalej pociągnąć tą część, czy może zrobić bliźniacze odbicie do krów mlecznych, podwoić stado z czternastu na dwadzieścia osiem, ale wtedy w grę by wchodziło ratowanie jak najszybsze tego budynku, to znaczy zdjęcie całego dachu, yy, oblanie yy, najgorszych momentów ścian, zalanie nowym betonem, oszalować. Yy, no tak, tak to widzę. Koszty, no koszty byłyby trochę, yy, żeby znaleźć ekipę, a nie, no, nie dysponujemy aż takimi koszt, yy, takimi pieniędzmi w stylu krów. Ja cię uczę jeszcze, więc powstało to, co mogliśmy. Dwa, dwa kojce tutaj z przeznaczeniem nie tylko typowo na bydło mięsne i, i koniec tematu, więcej nic tu nie może być, bo było to robione, że w razie gdyby w ogóle się na przykład obora, y, bydło się sprzedało wszystko i, i jest rezygnacja, spadek rynku y, długoletni, to tu jest też i y, łatwym, łatwym krokiem można zrobić z tego garaż, magazyn Albo po prostu no jakieś obory na jałówki cielne, czy też odchowanie dla cielaków. Więc to jest zostawione, żeby było jak najwięcej zastosowań i, i wydaje mi się, że, że się na razie sprawdza jako miejsce do trzymania na luzie bydła. No i w ostatnim czasie po prostu yy, nie myślimy na razie o likwidacji krów mlecznych. Dlatego też mamy jałówki, w razie czego, gdyby coś, no to są tutaj i te nasze tak zwane wasze ulubione mieszańce H F-ów. Nasze też się jakieś mleczne sztuki udało odchować. No i takie na przykład kupne, tak jak w tym kojcu. No tylko dla mnie, powtarzam, yy, genetyka. A że ktoś powie mi, że tracę na, na Herefordach co roku, to dla mnie nie, bo uzyskuję dużo wiedzy i doświadczenia. To są moje, no takie najbardziej doświadczenie zdobywam dzięki tam na pastwisku. Jak, jak to wtedy mógłbym jechać do kogoś, ale człowiek najbardziej uczy się na swoich błędach, u siebie. I, i jestem tego zdania, że skoro mam taką możliwość, stać mnie, to wolę sobie trzymać te trzy, cztery czy sześć odsadki, sześć mamek na odsadki, co, co by mi dało sześć odsadków w roku. Przy dobrych y, wiatrach to jest tam dodatkowe zasilenie budżetu albo zostawienie sobie dobrego, szybkiego materiału genetycznego na, na opas, bo tam na pastwisku takie bydło może być osiem miesięcy z mamą, wraca tutaj na rok, nawet niecałe dziesięć miesięcy i mam sztuki do wyjazdu. I, i moja czas pracy przy tym jest nieporównywalny z cielakiem, który kupię w wadze sześćdziesiąt kilo, odpoję, będę przy nim chodził non stop, biegunki jakieś się zdarzają, weterynarz coś, mówię, nie u każdego, ale no tak średnio. Więc czas, jaki poświęcę na te dziesięć, czy tam sześć, powiedzmy nawet sześć takich cielaków jest o wiele większy niż na sześć odsadków stamtąd. No i taki był główny zamysł, że część odsadków produkować u siebie, ewentualnie coś dokupować. No takie mamy warunki tu Wielkopolska. O ziemię trudno, są inne rejony, gdzie gospodarstwo średnie to, to nawet sto hektarów, czy tam ileś. Tutaj większość gospodarstw jest do dwudziestu, a potem już więksi, ale najwięcej było tych do dwudziestu. Ale to się pozmieniało. Tu mamy opasy. To bydło na razie musi podrosnąć. Czy będzie opasane, czy nie, to się okaże jeszcze. Ale nawet jeżeli nie, no to to są cielaki w dobrych pieniądzach kupione pół roku temu, więc tamta cena była za nich średnio tysiąc dwieście złotych może, tysiąc sto nie kosztowały.
Dwa, dwie jałóweczki są stąd moje, więc uważam, że to są w dobrych pieniądzach kupione sztuki. Takie wybierałem, sam takie chciałem, więc tak to się prezentuje. I jeszcze a propos krów mlecznych, no to na razie ich zostawiamy, jak już mówiłem. Tam to traktujemy pastwisko jako naukę, eksperyment ewentualnie jakiś, czy też żywienie, bo najważniejsza jest w tym genetyka. One dostają latem tylko trawę, jesienią jest koszony poplon, który siejemy na paszę, więc dostają tylko poplon, a zimą dostają tylko siano z gorszych łąk, czy to gorsze. No nie będę ukrywał, krowom dam lepsze, tam dam gorsze, a urośnie tak samo i cały czas jest dobra kondycja. Żadnej kukurydzy, śruty, nic takiego im nie muszę dawać, z racji według mnie na genetykę. I no i po prostu tyle z tego. Wiem, że są niektórzy, co dokarmiają bardziej, jakieś kiszonki, coś, nie mówię. Jak jest jakaś gorsza, ale jest jeszcze do zjedzenia, to też zjedzą, one nie będą gardziły, o, im się nic nie stanie, a nie będzie tylu strat w gospodarstwie. Więc tanim kosztem idzie sobie zagospodarować tak, żeby było wszystko i każdy był zadowolony. Tu mam błoto przy sianokiszonkach, ale krążymy po gospodarstwie, to i, i, i mówię, jeżeli będziecie mieli też jakieś inne swoje przemyślenia, no to zachęcam do dyskusji, jak pod ostatnim filmem. Yy, I jeszcze coś miałem, jakiś temat chyba poruszyć. No, na razie my, o jeszcze no, kończę szkołę w tym roku. Myślimy wejść poważniej jeszcze w rynek mleczny, odbudować to. Yy, coś tam działamy. Będzie w kolejnym materiale coś więcej. Yy, a no tu jeszcze niestety teraz musiałem, no musiałem, nie musiałem, chciałem wytłumaczyć, żeby było pełne zrozumienie. Przyszedłem, zawędrowałem do naszego żyta, jedynego, które mamy w tym roku posiane, pół hektara. I, i widzę, że się prezentuje zacnie, więc jestem dobrej myśli ku temu sezonowi. Oby był bynajmniej tak samo łaskawy jak poprzedni, to, to plonów zbiorę wystarczającą ilość. No, nie będę chyba przedłużał dłużej. Najważniejsze kwestie poruszyłem.
Opowiedziałem. I o, mogę jeszcze powiedzieć w sumie o byku, że sprzedaliśmy do tej pory mm, byczki, zostawiliśmy sobie tylko jałóweczki, a nawet było tak, że dokupywaliśmy jałóweczki, bo się rodziły same byczki. W tym roku zmiana trochę podejścia, jak na razie. Mamy krowy nieczyste H F, mamy mieszańce, więc jakąś część na razie zostawimy. Raczej będą pod, podlegały kastracji i, i będą razem z jałóweczkami. Widziałem to u jednego z youtuberów też, że się to nie sprawdza najgorzej. A Agroputas, jeśli się nie mylę. Też tam się dowiadywałem trochę o cenach takiego byka, y, wolca w sumie to wykastrowany. Y, cena jest przy dobrym wieku większa w, w ubojni, której aktualnie sprzedaję, niż za zwykłego byka. Do sześćdziesięciu groszy dołożą. Nie mówię, trochę dłużej trwa opas, yy, ale byk jest spokojniejszy. Yy, co jeszcze? Troszkę dłużej rośnie, może będzie trochę mniejszy, nie wiem. Też to muszę się dowiedzieć. Powiem wam za dwa lata najwcześniej, jak to będzie u mnie wyglądało, bo, bo ja się wolę uczyć na własnych błędach i, i właśnie tak. Tutaj dwie najbardziej ululane jałwy na zakończenie się pojawiły. Więc to dzisiaj na tyle. Zapraszam już jutro na film z nowości w gospodarstwie yy, związane z mlekiem, z bydłem. Zobaczymy, czy wam się spodoba. Więc wyczekujcie. Do jutra. Na razie, siema.